Nie masz zielonego pojęcia, co kupić pod choinkę? A może bliskim spraw trochę relaksu? Przyjdź do nas i odbierz promocyjny kupon na masaże. Już dziś cztery zabiegi w cenie osiemdziesięciu złotych lub jeden w cenie dwudziestu pięciu złotych. Chrzanów, ulica Kadłubek dwadzieścia pięć B lub zadzwoń. Telefon komórkowy siedem dwa trzy cztery cztery jeden sześć zero dwa. Telefon stacjonarny trzy dwa siedem pięć trzy dziewięć dziewięć pięć dwa. Serdecznie zapraszamy!